Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i dzisiaj nadszedł czas na podsumowanie mojej weekendowej przygody z FUT Champions. Zaczniemy sobie jednak od paczki, którą dostałem od EA, jako że jestem dosyć aktywny, jak możecie zauważyć, choć na YouTubie ostatnio wszystko wraca do normy. Teraz są już filmy codziennie. No słuchajcie, otrzymałem najlepszą z możliwych paczek, czyli paczkę Ultimate. 30 kart, 30 świecących się kart, no i tak stwierdziłem, że może tym razem mi się poszczęści. Raz otworzyłem taką w tym roku, trafiłem kompletnie nic, jednak naprawdę byłem dobrej myśli i uwierzyłem w moje szczęście. No i co mogę powiedzieć? Otwieram paczkę, widzę duża flara, okej, mamy informa i jest to Enyeama. No oczywiście ja tego piłkarza nie będę używał, jednak jako że jest to darmowa paczka, przyjmuję taki prezent, dziękuję bardzo, plus przyda mi się do jakiegoś SBC czy coś, no bo wysoki overall, inform, jestem na tak. I słuchajcie, na drugim koncie otworzyłem sobie paczkę za 50 tysięcy, bo normalnie one kosztują 100 tysięcy, ale była obniżka i tak, to nie był lag, Ekran się zaciął, jest walkout, jest ogromna flara, widzę urugwańską flagę i uwierzcie mi, że miałem nagraną reakcję na żywo, ale już stwierdziłem, że nie ma sensu, bo doskonale wiecie, kogo trafiłem. Tak, to był Godin. Ale no co jak co, paczka nie porwała, przepraszam, ale sobie tu trochę ściszam. <laughs> Dziwnie to wyglądało. No tak, masakra. Znaczy Godin jest warty 8000. I jeszcze był Douglas Costa, który pewnie też 5 kosztuje. Jednak przechodzimy do gry, słuchajcie. Trafiłem na dwóch niesamowitych przeciwników, na youtuberów. Na pierwszy ogień Itani, skład za 13 milionów monet. O matko boska. Chcieliście Damian Świat, to macie, chociaż w odrobinę innej formie. No ale stwierdziłem, że jako że trafiłem na dwóch takich rywali, drugiego zobaczycie później, no to muszę to umieścić w osobnym takim filmie. No i jak możecie zauważyć, Itani atakował ostro, miał kilka sytuacji na samym początku, jednak no ja musiałem wierzyć w siebie, ja musiałem uwierzyć w to, że jestem w stanie go pokonać. No niestety Weah fantastycznie uderzył zza pola karnego i już na samym początku spotkania przegrywałem 1-0. No jednak to był strzał zza pola karnego, tak jak powiedziałem przed chwilą. A w moim polu karnym no nie miał takiej pewności siebie. Moi obrońcy sprawiali mu naprawdę mnóstwo kłopotów i wiedziałem, że nie będzie mu szło tak łatwo. Alex Del Piero w polu karnym i gdybym ja zmarnował taką okazję takim piłkarzem, plułbym sobie w brodę kilka dni, no bo co jak co, to powinna być bramka. Podanie do naszego napastnika Lacazette, no niestety został zatrzymany. Nie zdążyłem się obrócić w kierunku bramki, jednak jeszcze szukałem podania, ale no wielka szkoda, nic z tego nie wyszło. Zauważyłem, że miałem mnóstwo miejsca po tej stronie boiska. Luke Shaw był w napadzie, Reus był już na boisku i tak jest, 1-1. Ja się nie boję. Grałem moim składem z Premier League, wiecie, w sensie ten Premier League, Lacazette, Martial, no ale był też Marco Reus, bo ja go wpuszczam zawsze za Fekira. Jak widzicie, warto wpuszczać tego piłkarza. Nadaję mu przydomek pogromca youtuberów. Kolejna świetna okazja mojego rywala, jednak Begović Klasa światowa w tym spotkaniu winnych. No cóż, bywało jak bywało, jeśli śledzicie mnie na Facebooku, to wiecie, co mi wczoraj zrobił. Jeszcze to pokażę w tym filmie, w razie czego. Ach, też sobie plułem w brodę, no bo co jak co. To powinna być bramka. Chciałem lekko uderzyć po ziemi, a nic z tego nie wyszło. No niestety, George Weah, kolejna bramka. 2-1 i po raz kolejny przegrywam. No ja tutaj rozumiem duby, to jest taka filozofia, żeby wkurzyć przeciwnika, jaka filozofia? Nie wiem, cokolwiek. Filozofia, nie chcę mówić o filozofii, nie lubię filozofii, ale co mnie obchodzą duby? Kto od duba wojuje, ten dubem ginie. Choć ja nie, ja stwierdziłem, że kalma. Kalma. Reus trafił na 2-2 i dlatego właśnie jest pogromcą <laughs> youtuberów. No bo co jak co, bardzo szybko odpowiedziałem na bramkę Way i był remis. Po raz kolejny spotkanie rozpoczęło się od nowa. No to tak, stwierdziłem, że podam mu piłkę, jednak jak widzicie, no nie radził sobie najlepiej. Miał okazję, jednak jego zawodnicy nawalali. Ale nawet na Twitterze do niego napisałem, to pisał, że jego piłkarze po prostu za często dotykali piłkę. Nie to co moi. Marco Reus w polu karnym i po raz pierwszy prowadziłem 2-3 i wszystko wskazuje na to, że zgarnę swoją największą wygraną. Tak ogółem w historii FUT Champions nigdy nie grałem z takim drogim składem i cieszyłem się, cieszyłem się, biegałem Reusem po całym boisku, no bo jednak to było coś wielkiego. I tak jeszcze na sam koniec spotkania chciałem uderzyć pięknie z rzutu wolnego, no ale niestety nie. Niestety bramkarz obronił, no ale mieliśmy jeszcze rzut rożny i właściwie mogłem to jakoś wykorzystać. Marco Reus, wrzutka, Petit. 2-4. 2-4. Zniszczyłem swoim składem za około 200-250 tysięcy skład za ile to było? 13 milionów coinsów. I w dodatku takiego dobrego youtubera, który co miesiąc spokojnie wbija elitę. Naprawdę byłem z siebie dumny. Byłem z siebie dumny, no bo co jak co, pokazałem, że nie jestem aż taki słaby, jak może się wam wydawać. No ale tak, później przegrywałem ze składami za 20 tysięcy i taki mały przerywnik. To akurat było zwykłe spotkanie, nie z żadnym youtuberem, ale trafiłem ładną bramkę, to stwierdziłem, że wam ją pokażę, no bo właściwie dlaczego nie? Marco Reus 37 metrów i tutaj rzut wolny mi wyszedł. Uff, przepiękne uderzenie. No i właśnie drugi youtuber, tym razem hiszpański. Tym razem droższy skład, 18 milionów. To jest dramat. To jest... Wow. Po prostu wow. No ale słuchajcie, pokonałem i Taniego, to jestem w stanie pokonać i Cacho. Miałem na samym początku już dobrą okazję, ale... No tak jest. Też mi nie do końca wszystko wychodziło. Ale tak jak mówiłem, Begović w tych spotkaniach grał niesamowicie. Bronił wszystko, co popadło. No i właściwie czułem, że gdy gram przeciwko lepszym zawodnikom, lepszym kartom, to moi obrońcy zachowują się lepiej. No tak, tak. Chwaliłem tego, bo Begovicia puścił takiego klopsa. Nie wiem, naprawdę nie wiem, jak to się mogło wydarzyć. Obejrzałem powtórkę, no bo Naprawdę chciałem wiedzieć, dlaczego? Dlaczego Begović? No ale dobrze, ja stwierdziłem, że serio miałbym przegrać przez tak beznadziejną bramkę? Nie ma opcji. Marco Reus! 1-1. Naprawdę muszę zbudować taką porządną drużynę z nim. Tak, tam jest Arturo Vidal, dobrze zauważyliście, jednak niezbyt dobrze mi się nim grało. Natychmiastowo go sprzedałem, no bo nie widziałem różnicy pomiędzy nim a na przykład Gorecką. No słuchajcie, dawałem z siebie wszystko. I tutaj świetne podania wcześniej, jednak miałem trochę szczęścia. Piłka wpadła pod nogi Lacazette i tak jest. Prowadziłem 2-1 i prawdę mówiąc wiele się już w tym meczu nie działo. Były ostatnie chwile, ja miałem rzut rożny, chciałem powtórzyć swój wyczyn z meczu z Itanim, ale niestety była to słaba główka, kurczę, już głos powoli tracę, przepraszam, jednak troszeczkę jestem chory, ale wygrałem, pokonałem drugiego youtubera, pokonałem... No, zniszczyłem drugi niesamowity skład. I tak jest, to było zwycięstwo, ale ja naprawdę chciałbym grać ciągle przeciwko takim drużynom, ponieważ wtedy gram najlepiej jak się da. I taki mały bonusik, chyba moja najładniejsza bramka, to jedna z najładniejszych bramek w tej Fifie, Werner, Timo Werner. Ja mam teraz wolne monety, ja sobie kupuję jego informa, ponieważ to jest chora karta. Napastnik oceniony na 75, taki gol, na klatkę piersiową. Przełożył piłkę nad swoją głową, no nie wiem, jakbym Lewandowskiego widział w najlepszej formie. I proszę państwa, aż mi włosy opadły, Boże, ja mam afro na głowie. No nie, nie robię siebie na Dawida Luisa. To jest poezja. Żaden obrońca go nie zaatakował. I gol. I jeszcze to, o czym mówiłem, ta sytuacja z mojego Facebooka. Tak, zagrałem piętą, nie lekceważyłem, po prostu uznałem to za najlepsze wyjście i... Begović, dzięki wielkie. Dobrze, co mogę powiedzieć? Na dzisiaj jest to tyle, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Dwa spotkania, jednak takich drużyn rzadko się nie widzi, prawda? No cóż, skończyłem z rangą Gold 3. Miała być elita, wyszło jak zawsze. No później kompletnie mi nie szło, nie wiem, piątek i sobota świetnie, jednak niedziela to była tragedia. Za tydzień grać nie będę, bo mnie nie będzie w domu, jednak za 2 tygodnie, no coś tam się postaram. Życzę wam miłego dnia, do usłyszenia jutro w normalnym fucie, pozdrawiam. Cześć.